I mam... Czekaj, ja ci powiem, jakie tło. Facebook. W koszulce czarne-białej. I na twarzy mam takie jakby takie buziaki, te takie no jakby baba dała ci buziaka i taką szminkę zostaje. To takie coś jest. Taki ten efekt na twarzy.
Nie mogę cię znaleźć. Chyba że snap.
Kurwa, dawaj snapa.
Pisz Nowak 2754.
Ja ci napiszę, to ty weź. Bo nic nie zrozumiem.
Dobra.
Nie jestem.
Czekaj, bo live'a mam odpalonego już.
Jak to nie będzie, no to czekaj. Filip. Podłoga. Podłoga. 1, 2, 3, 7.
Dobra, zaraz ci dodam, czekaj. To...
Dawaj, rób live'a. Będę ci pisał na czacie. Ile będę miał punktów. Ty zero budowania w parę są.
Co to jeszcze jest?
Jeszcze jest zero budowania jak coś.
Ta, serio?
No.
Czemu jest czat wyłączony?
Zero budowania i dwójka.
Czekajcie, włączę czat. Czat w tej transmisji jest wyłączony. Dlaczego?
Dobra, to ci przedyktuję. Filip 13, 8, 18, 2.
Czekaj.
Snap jak coś. Filip 17, 18, 2.
Dobra, czekaj, muszę live'a na nowo włączyć, ale najpierw cię zaproszę do tego.